Wyobraź sobie, że mamy tutaj magiczną różdżkę, ja jestem Harrym Potterem, a ty masz trzy życzenia. Co byś chciał, żeby się wydarzyło, żeby branży napojów alkoholowych było lepiej, żeby mogła się dynamicznie rozwijać, żeby nie cierpiała?
Zaczęło się robić bardzo przyjemnie. Pewnie pierwszą kwestią chciałbym, żeby całość branży alkoholowej była traktowana według tej samej zasady. No bo jeżeli popatrzymy na to, czy to jest cydr, czy to jest piwo, czy to jest wino, gin, whisky, czy też wódka, to dalej jest to samo C2H5OH. I czy w środku mamy 2%, 5, 15 czy 40, jest to ten sam alkohol i w zależności jaką objętość spożyjemy, tyle czystego alkoholu przyjmiemy. Więc pierwszym moim marzeniem, mam nadzieję, że całkiem realnym, jest to, że akcyza, która jest opłacana przez nas jako producentów, a finalnie przez konsumenta, jest dokładnie taka sama dla wszystkich producentów w branży alkoholowej, no bo tak nakazywałaby logika. Pewnie drugą kwestią jest to, że jeżeli jedna kategoria alkoholowa może się reklamować, dlaczego nie może się druga? No, mówimy o równości w biznesie. Niejednokrotnie o to w różnych kategoriach i w różnych branżach walczyliśmy. Preferencje, jak wiemy, mając bardzo liberalne poglądy ekonomiczne, nigdy nie działa dobrze. Regulacje odgórne powodują pewne dystorsje na rynku, no i to tutaj też jesteśmy bezsprzecznie tego świadkiem. Trzecia, pewnie znowu ustawodawcza.
Masz jeszcze jedno.
No 2 lata temu byliśmy świadkiem wprowadzenia chyba najbardziej absurdalnego podatku, jaki można było sobie wyobrazić, czyli coś, co się nazywa kolokwialnie podatkiem małpkowym, czyli tak zwanym podatkiem od małych formatów, który znowu tak surprise, surprise dotknął li tylko jednej kategorii alkoholowej, no bo mówimy o alkoholach do 300 ml w opakowaniach. No jakoś nigdy nie widziałem piwa poniżej 300 ml, a te wódki smakowe, czy też napoje smakowe, alkoholowe, które mają po 20, 25, 30% w takich opakowaniach właśnie są sprzedawane. No i ich cena po wprowadzeniu tego podatku wzrosła o ponad 20 kilka procent i dość analogicznie spadła ich sprzedaż. W tym samym czasie, żeby było śmieszniej, wzrosła sprzedaż półlitrowych opakowań, no bo konsument, jak to ktoś kiedyś powiedział, nie jest idiotą i umie liczyć. Tak więc zamiast kupować 4 setki potencjalnie w ciągu tygodnia, kupuję teraz jedną butelkę półlitrową. Efekt finalny jest taki sam, na pewno nie jest prozdrowotny. Dokładając do tego, jeżeli już płacimy te podatki i one były wprowadzane pod egidą Ministerstwa Zdrowia, chciałbym, żeby faktycznie te pieniądze były przeznaczane na edukację społeczeństwa i na profilaktykę alkoholową, bo jestem przekonany, że to nie tylko w moim przypadku, ale wszystkich moich kolegów również z PPS-u zarządzających pozostałymi firmami ambicją jest nie to, żeby alkohol był konsumowany po to, żeby się upić, tylko po to, żeby dodawać tego, jak to kiedyś Himilsbach powiedział, pierwiastka baśniowego do naszego szarego życia i być takim miłym i sympatycznym dodatkiem od czasu do czasu, który konsumujemy. Więc to tyle, Harry Potterze, z listy życzeń.
Wielkie dzięki. Tak, na początku tego pytania powiedziałem wyobraź sobie, więc teraz <laughs> przypominam, że nie mamy różdżki, nie jestem Harry Potterem, nie bij mnie, jeżeli twoje życzenia się nie spełnią. Dzięki wielkie.
Dziękuję.